Witajcie, dziś zabieramy Was do strefy archeologicznej w Palenque. To jest tuż przy granicy z Guatemalą, na samym południu Meksyku, w samym środku dżungli i w samym środku klimatu tropikalnego. Znajduje się starożytne miasto Majów, odkryte tak na dobrą sprawę niedawno, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przez Hiszpana Alberto Ruiza Illerę. Znajduje się tam kilkanaście budynków, natomiast tylko kilka zostało do tej pory zeksplorowanych. Pierwszym z nich jest świątynia inskrypcji, w której znajdują się szczątki króla Pakala Wielkiego i jego małżonki. Samo miasto założone w roku dwieście dziewięćdziesiątym dziewiątym tak jakby trwało do roku siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego i w tym momencie tak jakby ucina się historia. Świetność tego miasta to były lata sześćset siedemset naszej ery i później to wszystko zaczęło pod-, powoli podupadać. Sam grobowiec Pakala Wielkiego nigdy nie został wydobyty z tej piramidy ze względu na swoje rozmiary i wagę. Niestety piramida, w której znajduje się grobowiec Pakala Wielkiego, jest zamknięta już dla turystów, natomiast można zwiedzać piramidę, w której znajduje się grobowiec jego małżonki. Jeżeli chcemy zobaczyć replikę grobowca Pakala Wielkiego, możemy ją zobaczyć tuż przy wjeździe do strefy archeologicznej w muzeum, które tam się znajduje. Jest ona wykonana w ro-, w oryginalnych rozmiarach i zawiera, znajdują się na niej wszystkie inskrypcje i wszystkie ryciny, które są również na oryginalnym grobowcu. Robi niesamowite wrażenie. Sama płyta, która przykrywa ten grobowiec, e, jest potężnych rozmiarów, ale o tym za chwilę opowie nasza pani przewodnik. Oczywiście na tej płycie znajduje się rycina, rzeźba Pakala Wielkiego, przedstawiająca, jak Pakal Wielki odchodzi do, odchodzi w zaświaty. Na samym obiekcie jest mnóstwo ludzi handlujących lokalnym rękodziełem, e, najróżniejszej maści, od figurek po biżuterię, e, po takie gwizdałki odstraszające małpy czy kuguary, ale na nas największe wrażenie robią malowidła na krowiej skórze. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda.
E, to jest zrobione, słuchajcie, z materiału, z
Piel de vaca, piel de res.
to jest skóra, e, krowia skóra po prostu. Słuchajcie, a to jest, to jest Pakal Wielki po śmierci, który odchodzi w zaświaty poprzez e, sejbę. E, to się znajduje na grobowcu jego, którego replika, bo grobowiec autentycznie w środku jest tam. ¿Cuántas toneladas tiene su...
Eh, la lápida tiene siete y el sarcófago quince.
Sarkofag ma piętnaście ton, a tylko ta płyta nagrobna siedem ton. Nigdy jej nie wyjęli. To
Drugim budynkiem, który został udostępniony dla zwiedzających i który został zeksplorowany przez archeologów, jest The Palace, czyli pałac. Znajduje się w nim kilka dziedzińców. Na jednym z tych dziedzińców jest świątynia zwana wieżą. Jest jeszcze kilka budynków, które już wiemy, czym były i, i do czego służyły, natomiast dalej trwają na nich prace archeologiczne i nie są one udostępnione zwiedzającym. Można natomiast wdrapać się na świątynię Słońca i na świątynię Krzyża i podziwiać widoki, które rozpościerają się stamtąd. Pozostałe budynki, na których trwają prace archeologiczne, są poprzykrywane takimi płachtami. Dostaliśmy opcję do wyboru. Możemy albo zjechać autobusem na dół, albo możemy zejść wspólnie z przewodnikiem Indianinem takim szlakiem z góry przez dżunglę. Oczywiście ten szlak, jak widzę, jest taki przystosowany dla wszelkiego rodzaju turystów. Natomiast to, co słyszycie w oddali, te odgłosy to są małpy. To są, z tego co nam przewodnik mówi, to są wyjce i one odstraszają inne małpy drapieżne i inne zwierzęta, udając odgłos kuguara. Posłuchajcie.
Tu widzę, mijamy też jakieś ruiny, jakieś pozostałości. To nawet nie zostało nazwane w żaden sposób. Natomiast powiem Wam, że ta cała natura, która tu nas otacza, mimo że ten szlak jest utwardzony i taki przystosowany dla wszelkiej maści turystów, robi niesamowite wrażenie. Ta roślinność, wielkość tego wszystkiego, no po prostu kocur. No niejako podsumowując tą całą naszą wycieczkę tutaj, trzeba powiedzieć, że no jak na wszystko w Meksyku, wycieczka z wycieczką to za mało czasu. Zdecydowanie warto tu przyjechać samodzielnie i spędzić tu więcej czasu niż te półtorej godziny czy dwie godziny, które tu spędziliśmy. Natomiast naprawdę jedno z bardziej monumentalnych miejsc, jakie gdzieś ole drzewo, jakie widzieliśmy tu w Meksyku. No i to by było na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszamy Was do śledzenia naszej podróży przez Meksyk w kolejnych filmach. Do zobaczenia, hej!